<clears throat> Siemka widzowie. Niestety mnie nie widzieliście przez 3 dni, dlatego że byłem gdzieś na wakacjach. Ja nie pamiętam. Nie tu, w prawdziwym życiu. No i nie mogłem wziąć telefonu, no. Ale wiecie, była fajna, no. Więc musieliście czekać, no niestety. Co ja słyszę? Boże. No nic. I ja już wróciłem. I no jak coś, to mam nadzieję, że te odcinki wam się spodobały. Dobra. Przestaniesz przedrzeźniać? Przestaniesz przedrzeźniać? No, jak coś wam się podobało, to te wszystkie odcinki, to się cieszę. Będą do 110. Dobra. Simon, już możesz wychodzić. Simon, co ty robisz ze sobą? <laughs> Jak ty wyglądasz? Muszę zrobić zdjęcie. Aha, wysłałem cię na 4K. Co to znaczy 4? Nic. Ała? Wiesz, że to bolało? Marcel be like. Jedno dotknięcie. Zabieram ci słuchawki. No, to tylko dotknięcie, nie uderzenie. Marcel jest dziwny. Ja się wstydzę. Ja się wstydzę. Ja się kompletnie wstydzę. A niby czego?
Ta, która robi baletnicę. Co? No, tak. Nie co. Ona po prostu robi baletnicę. I ja się teraz wstydzę, bo ona też ma mój kolor. Natychmiast muszę to zobaczyć. Simon, a ty nigdzie nie idziesz. Okej. Simon, możesz iść ode mnie? Dobra. Zaprowadź mnie, gdzie to miejsce jest. Czemu ja się kręcę? Jestem baletnicą, jestem baletnicą, jestem baletnicą. Aż robię fikołki w powietrzu. Jestem baletnicą, jestem baletnicą. Jestem baletnicą. Gościu, w ogóle kim ty jesteś? Ludkiem małym. Nie wiem, o co ci chodzi. Nie wiem, o co ci chodzi. Przestań papugować. Sam poleciał na kosmos. Dobra, już nie ma tego gościa. Simon, nie w publicznym miejscu. Świetnie, teraz wszyscy ludzie się gapią, jak ty sikasz, no. Nieważne. Nara. No po prostu malutki głupek. Ej, ja się chyba zgubiłem. Durpel! Durpel, zaprowadź mnie do domu. Gdzie ty jesteś? Chodźmy w tą stronę. Dzryn, dzryn, dzryn. Dzień dobry, dzień dobry, witaj w sklepie Sprunki. Niom, niom, niom. Ej, nie możesz tak. Dudek. Kim ty jesteś? Pamiętasz mnie? Z lata i lata cię nie widziałem. Pamiętasz mnie? Byłem w czwartej części trzeciej albo nawet ósmej.
Kojarzę cię. Ale powiedz, jak ty się wydostałeś? Black mnie wypuścił. Black? Oj, nie ma opcji. Black. Czego? Dlaczego wypuściłeś tego, no, żółtego potwora, czy jak on się nazywa? Nie wiem. Nie wiem, po co ja to zrobiłem. Idę z powrotem do domu. Simon! Co? Dlaczego zdjąłeś swoje całe ubrania? I czemu twoja buzia jest z powrotem? On jak zwykle chciał zdjąć sobie ubrania, bo chciał wyglądać jak no, w starych odcinkach. Już tak będzie wyglądał na zawsze. Sam tak powiedział. Zgadzam się. A ubrania to gdzie? Bo są potrzebne na przykład na komunię. Wywaliłem je do kosza. Simon, ja cię po prostu zabiję. Ja cię po prostu zabiję. No nie. Mega całusek. Całusek! Nie widać mojej głowy. Koniec filmu. Mam nadzieję, że mnie kochacie.